Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w D'Lirium. Jak widać, nam psychika wariuje. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Bardziej chyba źle. Przydałby nam się zażyć kwiatka. No i kontynuujemy naszą przygodę na cmentarzu w tej oto gierce fajnej, pięknej. Walczymy z, no powiedziałbym, że zombiakami, ale to nie są zombiaki. <laughs> Tylko, a może i są? Ciężko mi stwierdzić w sumie. Zapiszemy. Yy, o, kluczyk, fajnie, zbieramy klucz, lubię klucze. Tam nie polecimy. I te odwieczne pytanie, czy ja wszystko tu porobiłem. Wiem, że to jest brzeg mapy. A czekaj, ja mam mapę. O, duży cmentarz. Tu jest wyjście. Chyba. Do którego... A ty... O. Kurde, nie wiem. Czy tu, czy tu? Wyjście. No. Zobaczymy. Najwyżej wczytam. Mam nadzieję, że nie. Ale... Leć. Teleportacja. Spróbuję do... Czekajcie, bo to widać. Tu jest, wygląda jakby gdzieś dalej się szło, że tu jest koniec, a chyba tu trzeba iść. Więc zgaduję, że do tej katedry to i tak można se pójść. W sensie, że tu. O, dziabnął mnie. Zapiszę. Ciekawe, gdzie tu życie jest, bo ja nie widzę. I chyba gdzieś tu się powinno iść. Okej, co to jest? Znaczy sekretne pomieszczenie. Aha. Okej. Obczajcie gnoma. <laughs> Obczajam gnoma. Dobra. A to zaraz, a przynajmniej mam nadzieję, tylko wejdę tu. Co chyba nie będzie błędem. Błędem. A. Jeszcze złoty klucz. Kojarzę, że gdzie był. Gdzieś tu. Dziękuję. Do widzenia. Zapiszę. Pewnie będzie jakaś mała walka z bossem.
O, co my tu mamy? Czy to ja? Ten grób został wykopany dla mnie? Czyli teraz moja kolej? A ten koszmar nigdy się nie skończy? Jak wolno powiedziała. Oj, tu będzie boss. Boom! Umrzusz. Nie, bo ty, ha, ha, ha. No i co? Aha. Aha, nie wiem. Okej. No, bo tu trumna chyba, czy to grób, nie wiem, nie widzę. Oj, zapisało. Bo co, będzie teraz wielka rozruba? Dają mi tu czary. Czary. No nie widzę nic. O! Drugie czary. Dobra. Tu sobie zapiszę. No nic się nie dzieje, nie wiem, o co chodzi. A czekaj, a coś R? Tu się pod R-em zbiera T. Tylko co to... Co to daje? Ojeju, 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 jaki ten... Umarłem? Chyba tak. Nie wytrwałem walki z bossem, bo gówno widać. A, mam teleportel. Teleportyzer. Tak. Teleportyzer. Zapiszemy, żeby nie chodzić tam dalej. Bo tu będzie diabeł. Jest diabeł. Piu, piu, piu. Kurde, ale się rozjuszył. Jeszcze drugi chyba był. Czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Dobra. Easy. <laughs> eh, ale czekaj, R użyję. Nie wiem, co to jest. Obczajcie gnoma, obczaiłem. Nie wiem, po co się to zrobi, zbiera, nie? Bałwanka zepsułem. Ach. Duszyczki jakieś się zbiera. Tylko po co? Dlaczego je się zbiera?
I się skończyło. Pewnie gdzieś tu znowu będzie ten diabeł. Tylko że mnie zaskoczy pewnie tym razem. Nie wiem. A dużo tu tego muszę przyznać. I takie chodzenie tylko za tym pierdółami takie trochę... <laughs> Główkę bałwanikowi rozdupcyłem. Dobra. Spróbuję pójść za ten kościółek, bo dostałem takie info, żebym tak zrobił. O ile mi się uda. To chyba tu. Spacja. Chyba sobie odblokowałem właśnie przejście. I to jest chyba, no, sekretne pomieszczenie. O. Już. A więc wola Kserena spełniona prawdopodobnie. Ech, powiedzmy. No, znajdź sekretny poziom. Jej, sekretny poziom, oto on. Nice. Co jest? A tu? Uh. Tu mogę. A co to? Klik. O, o. Spoko. Kolejny jakiś secret room. Fajnie. Secret room w secret roomie. A czekaj, tu się nie dało jakoś ten? No chyba nie. Dobra. Tędy przejdę. Żeby zebrać te rzeczy magiczne i pewnie z prądem muszę pójść. Ciekawe, czy to będzie zły pomysł. Zapiszemy. No, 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 jakie tu jest tego kółeczko kręcące się, że hejho. Dobra. Zaciukam was igiełkoma. Jak to podejdę, to zginę? Wolę nie sprawdzać. Dzień dobry. Ale pracuje silniczek, och. Elegancko. A myślałem, że się zakradnę i go zabiję po cichaczu, ale... Po co, na co to? A się da podobno.
Ajajajajajajajaj. Chciałem go z... A to głupie pomysły chyba mam. No i umarłem, bo głupie pomysły miałem, żeby z broni białej strzelających pierdami zabijać. I na czuja idziemy do serduszka. Dzień dobry. Umrzuj. Teraz będziemy mnie spieprzać. Ten też napierdziela. Nie mam złotego kluczyka, go potrzebuję. Czego ja latarki nie miałem? O! No i dobra, umarłem. A nie. To jest moje stateczne życie ostatecznie. Nie wiem gdzie iść, tak na czuja idę. Tam jest stworek. No idź, o tu jest, dobra. Coś tam dało. O, jest to. Mam nadzieję, że teraz się będzie... Strzelamy, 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 strzelamy. Bo nie chcę, żeby znowu mnie to... Ta kubka. Mogłem piorunkiem i obydwu by zabiło, ale nie, po co? Czary. Jak tam się do tego frajera dostać? Fajnie. Damage'a mi zadało. Joj, psychika mi siada, najlepiej. Świetnie. Chcę się zabić. Bo, bo nie lubię tego stanu. Ojeju. Nie lubię w tym tak jakby walczyć w ten sposób o drugie życie. Takie trochę to jest... Znaczy z jednej strony dobre, z drugiej takie... Nie, nie, nie odpowiada mi. O, pięknie, no to jest... To było idealne. Okej, ale przynajmniej mam życie. Więc spróbujemy się cofnąć i w inny sposób rozwiązać ten problem. O, widzę taśmociąg. Może na niego wyjdziemy. Gdzieś nas doprowadzi. Zapisało nawet. E, to nie było mądre. Znowu jesteśmy w tym miejscu, którego nie lubię. Czy nie lepiej by było wtedy zginąć? Mhm. Tak. Co jak to jest na dole, a ja idę nie wiem po co.
Czy na dole, że na górze. O, jakie dźwięki. O, to tu będzie. Będzie. Myk. Moje serduszko zepsute. Brakuje mi kluczy, które nie wiem gdzie znaleźć. O nie, znowu to. Umrę teraz, please. No nie, no. <laughs> Męczy. Fragment coś tam, coś tam. A to idzie mnie zabić. A. Chociaż, ja no, jak tu jest gdzieś ten, to jeszcze raz spróbuję przeżyć. Klik. O, porobione. Elegancko. Tak jakby. Mogło być lepiej, ale nie. Dobra. Czary. To jakieś drzwi. Ojeju. Mam ten klucz? Nie mam. Bo po co? To spróbujemy tu iść. Te drzwi otwierać gdzie indziej. Oje. Fajnie. Teraz weź szukaj coś tam do otwierania drzwi. Piu! O, pięknie. Pięknie rozwiązany problem. Co jest? Ja pierdziule, ile tu ich jest? Nie, no to ja to muszę przeżyć. Ich rozwalić. Szybko. Nie ma czasu. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobię. O, tak o! I achievement jeszcze, ale zajebiście. Ale fajnie, ale porobiłem. Ja cię. Jak prosjakowy. No. Fajnie, cieszę się. I prawie bym umarł, ale nic. Mamy lepszy, lepszą broń. To jest pytanie, gdzie ja czerwony kluczyk? O, tu czerwony. To tu wejdziemy. Bonjour. Tylko jeszcze zobaczę czas, jest ok.
Wygląda jakby wyjście. Mhm. Okej. Nie zrobiłem tu wszystkiego. No ale dobra, no. Dobre i to, no. Dobra, muszę złapać oddech. Moi przyjaciele zostali pochłonięci przez ciemność. Nic z nich nie zostało. A Abel gdzieś zniknął. No i co? Musi tu być, nie ma innych opcji. To nie powinno się wydarzyć. Co poszło nie tak? No jak co? Wszystko. Więc gdzie on jest teraz? Dlaczego to się wszystko wydarzyło? Rany. Kiedy to się skończy? Nigdy. Jest zabawnie. No to kojarzy mi się, że to by był koniec gry. Nie wiem. Kluczyk. Rozdupcamy. Dobra. Tu otwieramy. Aha. To nie ma w ogóle sensu. No ale dobra, no. Lecimy. Ameno? Co jest? Aha. Główka jej siadła. <laughs> Co jest? Co jest? Zażyj kwiatka. O. Aż lepiej, nie? Kwiatek zażyty. I humor gituwa. Piu, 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 piu. O! Ale fajny C K M. No. O, tu bym chciał. Aha, tu jakaś magiczna ściana. Chichotanie. Aha, to ją bawi. O. Okej. To było dziwne. No dobra, no. Gra tak chciała, to tak będzie. Widzę, że chyba końca tu nie ma jeszcze. Gówna zabijać trzeba, bo przeszkadzają. Tu pójdę.
Aha. Tu jeszcze kwiatek jest. Po prostu z nożyków, znaczy z giełek. Ej, człowiek się męczy, a często rozwiązanie jest proste. A fuck, fuck, uciekaj, uciekaj. Dobra, to jest panic mod. Zgiełek. Najlepiej. I wszystko mam takie obsrane, byle jakie, nic nie widzę. O, dobra, chyba się ogarnie, nie? Jej mózg. Mózg? Czy nie? No nie, muszę jeszcze złoty kluczyk znaleźć. Gdzie tu jest to? O. Jeszcze tu. Weź tu z tych C K M-ików traf. Jeszcze tu kluczyk, ja pierdziu. Haha. Zdziwił się. Dobra, mam mapy i tak dalej. To jest elegancko. Ua. Haha. To jest, kurde, takie ryzykowne momentami. A ją to ba-, bawi cię to. No. Takie irytujące momentami są te jej komentarze, jak tak ją bawi te flaki i tak dalej. Takie... No, jestem nienormalnie, bo mnie bawią mroczne rzeczy, ha, ha, ha. Nie wiem, jak to inaczej opisać, ale... No. Dla mnie to jest takie dziwne. Jest. Udało się. Co tu? Myślałem, że tu jakiś potworek będzie mnie bił, ale nie. No to mi się spierdział gdzieś. I psychikę mi pewnie pogorszył. Ale celność. He. Wiem już więcej coś zrobię. Chichotanie. Jak z pio-, tym miotaczem płomieni. Dobra. O kurde, mogłem pioruna użyć i bym się tak nie męczył. No nic. Bywa.
Ech. Dobra, nie ma co. Tutaj jeszcze raz zapiszę i tu skończymy i w następnym odcinku się tu zobaczymy. Także z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobry komentarz, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików. Z tej oto gry nie gier, tam czy się z wami żegnam. Także nara.